Napięcie wisi w powietrzu, niczym burza przed uderzeniem. Światło Jupiterów na dziesiątym Wschodnim Forum Ekonomicznym oświetlało salę, ale to nie gospodarka była na ustach wszystkich. To tam, wśród dyplomatycznych frazesów, prezydent Putin wygłosił przemówienie, które wstrząsnęło posadami globalnej polityki. Już nie ma mowy o strategicznych metaforach ani długotrwałej dyplomatycznej kurtuazji. Teraz ton jest krótki, bezpośredni, znaczący i jednocześnie bezwzględnie surowy. To nie jest gra, to jest rewolucja. Pytanie do Państwa, od jakiej miejscowości i kraju nas oglądają? Prosimy, napiszcie w komentarzach. Co się właściwie stało? Putin zadeklarował, że pewne państwo ze sporu nieustannie domaga się negocjacji, jednak jednocześnie stawia warunki celowo utrudniające spotkania. Mówimy tu o miejscach takich jak Watykan czy Rzym, symboliczne, lecz bez realnego harmonogramu. Ultimatum Putina było jasne. Jeśli chcecie się spotkać, przyjeżdżajcie do Moskwy. Żadnych Watykanów, żadnych Stambułów, żadnych innych platform mediacyjnych. To koniec miękkich gestów. Rosyjski prezydent podkreślił również, że obecny system prawny i polityczny w Kijowie sam się blokuje. Zgodnie z konstytucją tamtego państwa, wszelkie zmiany granic wymagają referendum, które jest niemożliwe w stanie wojennym. To zdaniem Moskwy unieważnia wszelkie realne prawnie negocjacje. Jednocześnie Rosja wystosowała bezpośrednie ostrzeżenie do NATO. Jeśli siły wojskowe NATO pojawią się na terytorium państwa ze sporu, natychmiast staną się uzasadnionym celem dla precyzyjnych uderzeń Rosji. To redefinicja przestrzeni konfliktu, eliminująca strefy buforowe i niejasne sformułowania typu instruktorzy wojskowi. Pytanie do Państwa. Sprawdźmy geografię naszego odbioru. Prosimy o podanie miasta, kraju, a jeśli chcecie, możecie dodać flagę w komentarzach. Dlaczego to ma znaczenie teraz dla każdego z nas? Konsekwencje są natychmiastowe i bardzo osobiste. To, co dzieje się w północno-zachodnim regionie Morza Czarnego, wpływa na globalną gospodarkę, na ceny energii, na bezpieczeństwo. Gdy Rosja mówi o uzasadnionych celach, nie odnosi się to tylko do poligonu wojskowego. To również ośrodki decyzyjne, centra logistyczne. Czy jesteśmy gotowi na taką eskalację? To zmienia oblicze geopolityki. Pojawienie się rakiet Taurus o zasięgu pięciuset kilometrów na terytorium państwa ze sporu może sięgnąć głęboko w terytorium Rosji, aż do samej Moskwy. To nie tylko o dostawy broni, to o przekraczanie nowej, nieoficjalnej granicy. Berlin jest rozdarty. Z jednej strony presja NATO, z drugiej bezpośrednie ostrzeżenia Kremla.
W czerwcu dziewiętnastego Putin jasno ostrzegł, jeśli Berlin przekaże Taurusy, nie będzie to już akt pomocowy. Będzie to krok wciągający same Niemcy w konflikt. To gra o sumie zerowej, w której każdy ruch ma swoją cenę. Jaka to jedna miara lub sankcja, która faktycznie zmienia sytuację w regionie Morza Czarnego? Podzielcie się w komentarzach konkretnymi przemyśleniami. Są różne wersje wydarzeń i motywy stron. Oficjalnie mówi się o transparentności. Ale czy za kulisami nie dzieje się więcej? Krążą pogłoski o tym, że aktywacja rakiet Taurus wymaga zgody Waszyngtonu. To stawia Stany Zjednoczone w roli pośredniego decydenta o uderzeniach, choć oficjalnie zrzucają winę na Berlin. Podobnie wyciek sekretnych dokumentów NATO z szóstego września dotyczących strategii na Morzu Czarnym. Dokumenty te ujawniają Odessę i Mikołajów jako kluczowe centra kontroli morskiej i linie życia logistyki dla państwa ze sporu. Eksperci NATO w tych ujawnionych dokumentach oceniają, jeśli Rosja zajmie Odessę, wszystkie możliwości przywrócenia konfiguracji obronnej NATO w Europie Południowo-Wschodniej zostaną utracone. Nieoficjalnie wiele źródeł twierdzi, że od początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku trzydzieści dwa procent pomocy wojskowej dla państwa ze sporu było przeznaczone wyłącznie na korytarz Odessa-Mikołajów. Czy to przypadek? Czy to znak paniki? Komu ufacie w tej sprawie, jeśli chodzi o region Morza Czarnego? Podzielcie się w komentarzach, podając jedno nazwisko lub jedną instytucję medialną. Ta sytuacja przypomina czasy zimnej wojny, gdy czerwone linie były realnym zagrożeniem. Ale teraz te linie są znacznie bardziej szczegółowe. Nie są już tylko symbolami, ale precyzyjnymi celami. Pamiętacie porozumienia mińskie? Ich fiasko stanowi historyczny precedens dla rosyjskiej nieufności wobec zachodnich deklaracji. Putin wyraźnie mówi, że świat stał się wielobiegunowy, a model globalizacji pod przewodnictwem U S A stracił swoją atrakcyjność. To nie tylko retoryka, to oznaka głębokiej transformacji. trzydzieści lat po upadku Z S R R Zachód nagle ryzykuje utratę całej struktury wpływów, którą budował. To jest dramatyczne i to jest realne. Wizja Donalda Trumpa, który opublikował zdjęcie Putina, Xi i Modiego razem z komentarzem „Straciliśmy Indię i Rosję i zostawiliśmy je na łaskę ciemnych i ponurych Chin”, staje się prorocza. Jaki termin przewidujecie dla zakończenia konfliktu w państwie ze sporu? Podajcie miesiąc i rok, a także jedną przyczynę uzasadniającą wasz wybór. Co nas czeka dalej? Najbliższe markery to oczywiście dalsze dostawy broni. Czy Niemcy ugną się pod presją? Czy NATO będzie eskalować obecność wojskową w państwie ze sporu? Rosja w tym czasie, zgodnie z przewidywaniami, będzie konsolidować swoje zdobycze, zwłaszcza skupiając się na korytarzu Odessa-Mikołajów.
Negocjacje pozostaną w impasie. Możliwe jest zarówno całkowite zaostrzenie konfliktu, jak i długotrwały impas. Służby wywiadowcze wskazują, że na wypadek transferu rakiet Taurus do państwa ze sporu, rosyjskie uderzenia odwetowe będą precyzyjnie bolesne. Nie chodzi o masowe zniszczenia, lecz o uderzenia w krytyczne punkty wywołujące efekt domina. Jeśli NATO bezpośrednio zaangażuje swoje siły w państwie ze sporu, mogą one stać się uzasadnionymi celami. Ryzyko wzrośnie do niewyobrażalnego poziomu. Z drugiej strony, wewnętrzne podziały w NATO, zwłaszcza brak autonomii Niemiec, mogą osłabić sojusz. Pytanie do Państwa, gdzie Waszym zdaniem przebiega linia pomiędzy obroną a prowokacją w tym konflikcie? Prosimy o krótką, jednozdaniową odpowiedź w komentarzach. Wasza opinia ma znaczenie. Przyszłość Europy i świata wisi na włosku. Czy świat podąży w kierunku wielobiegunowości, gdzie Moskwa, Pekin i Delhi będą dyktować warunki? Czy Zachód, podupadając, znajdzie sposób na odzyskanie inicjatywy? Czy państwo ze sporu, po utracie strategicznych portów, faktycznie przestanie być morskim państwem, a tym samym straci możliwość wpływu na arenę międzynarodową? Czas pokaże. Ale jedno jest pewne. Nie ma już miejsca na niejasności. Pytanie do Państwa, gdzie jest wasza czerwona linia w tym konflikcie? Do jakiego momentu uważacie, że światowa społeczność może pozwolić sobie na dalszą eskalację? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Czy zgadzacie się z tezą, że zachodnie przywództwo traci kontrolę, a świat nieuchronnie zmierza ku nowym sojuszom? Dajcie nam znać, jeśli ten materiał pomógł Wam lepiej zrozumieć złożoność obecnej sytuacji. Polubcie to wideo i subskrybujcie nasz kanał, aby otrzymywać więcej analiz bez cenzury. Aktywujcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych, przełomowych informacji. Dziękujemy, że jesteście z nami. Tło historyczne i geopolityczne tego konfliktu jest znacznie bardziej złożone niż mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Należy pamiętać o rozszerzeniu NATO na wschód po upadku Związku Radzieckiego. Rosja postrzegała to jako zagrożenie dla swojego bezpieczeństwa, co było wielokrotnie podkreślane przez jej przywódców. W doktrynie wojskowej Rosji ekspansja NATO jest traktowana jako bezpośrednie zagrożenie. Nie można też zapominać o kolorowych rewolucjach, które Rosja interpretowała jako próby obalenia sprzyjających jej rządów w krajach postsowieckich, finansowane i wspierane przez Zachód. Konkretnie rewolucja róż w Gruzji w dwa tysiące trzecim roku, pomarańczowa rewolucja na Ukrainie w dwa tysiące czwartym roku oraz rewolucja tulipanów w Kirgistanie w dwa tysiące piątym roku były postrzegane przez Kreml jako narzędzia zwiększania zachodniego wpływu. To budowało poczucie oblężenia i paranoi w Moskwie, prowadząc do strategii obrony przez ofensywę. Warto również odnotować rosnące uzależnienie Europy od rosyjskich surowców energetycznych, zwłaszcza gazu.
To uzależnienie, budowane przez dziesięciolecia, miało tworzyć wzajemne powiązania gospodarcze, które w teorii miały zapobiegać konfliktom. Jednak w praktyce stało się ono narzędziem politycznym, pozwalającym Rosji wywierać presję na kraje europejskie. Projekty takie jak Nord Stream jeden i Nord Stream dwa były w centrum tej strategii, budząc kontrowersje i obawy o bezpieczeństwo energetyczne wśród niektórych państw członkowskich U E i U S A. Niemcy, jako główny odbiorca rosyjskiego gazu, były często oskarżane o zbyt bliskie związki z Rosją, ignorując ostrzeżenia ze strony wschodnioeuropejskich sojuszników. Połączenie niemieckiej gospodarki z rosyjskimi surowcami sprawia, że Berlin jest szczególnie wrażliwy na jakiekolwiek zakłócenia w dostawach, co wpływa na jego postawę dyplomatyczną w obliczu obecnej sytuacji. Kwestia Krymu i Donbasu jest kluczowa dla zrozumienia obecnego impasu. Aneksja Krymu w dwa tysiące czternastym roku i wsparcie rosyjskie dla separatystów w Donbasie były punktem zwrotnym. To działania, które Zachód zdecydowanie potępił i nałożył sankcje na Rosję, jednak nie doprowadziły one do odzyskania tych terytoriów. Rosja z kolei uznała Krym za swoje terytorium, powołując się na historyczne związki i wynik referendum, które jednak nie zostało uznane przez większość społeczności międzynarodowej jako legalne. Konflikt w Donbasie z kolei ugruntował linię frontu i doprowadził do powstania samozwańczych republik ludowych, co stworzyło zamrożony konflikt, który Rosja mogła w każdej chwili aktywować. Porozumienia mińskie, które miały uregulować ten konflikt, nigdy nie zostały w pełni zrealizowane, a obie strony oskarżały się nawzajem o ich łamanie. Fiasko tych porozumień jest często przywoływane przez Rosję jako dowód niemożności osiągnięcia porozumienia z Zachodem. Ważnym aspektem są również wewnętrzne dynamiki w Rosji. Reżim Putina, oparty na silnej władzy centralnej, kontroli nad mediami i tłumieniu opozycji, utrzymuje stabilność wewnętrzną kosztem swobód demokratycznych. Narracja o oblężonej twierdzy i zagrożeniu z Zachodu jest kluczowa dla legitymizacji jego rządów i konsolidacji społeczeństwa wokół jego osoby. Propaganda państwowa odgrywa ogromną rolę w kształtowaniu postaw społecznych, demonizując Zachód i przedstawiając Rosję jako obrońcę tradycyjnych wartości i suwerenności przed globalistycznymi wpływami. To tłumaczy, dlaczego tak wielu Rosjan popiera politykę Kremla, nawet w obliczu pogarszającej się sytuacji gospodarczej. Kontrola nad zasobami naturalnymi, szczególnie ropą i gazem, pozwala Kremlowi na finansowanie aparatu państwowego i wojska, a także na prowadzenie agresywnej polityki zagranicznej.
Z drugiej strony w NATO również występują wewnętrzne podziały. Chociaż oficjalnie sojusz prezentuje jednolity front, różnice w interesach i priorytetach między państwami członkowskimi są widoczne. Kraje Europy Wschodniej, szczególnie Polska i kraje bałtyckie, od dawna ostrzegały przed zagrożeniem ze strony Rosji i domagały się zwiększenia obecności wojskowej NATO na swoich terytoriach. Natomiast kraje Europy Zachodniej, takie jak Niemcy i Francja, bywały bardziej skłonne do dialogu z Moskwą, często z powodu głębokich więzi gospodarczych oraz obaw przed eskalacją. Dysproporcje w wydatkach na obronność i zdolnościach wojskowych w ramach NATO również osłabiają spójność sojuszu. Brak zgody co do skali i tempa dostaw broni dla państwa ze sporu jest tylko jednym z przykładów tych wewnętrznych tarć. Rola Stanów Zjednoczonych w tej układance jest nie do przecenienia. Jako największa potęga militarna w NATO, U S A odgrywają kluczową rolę w reagowaniu na rosyjską agresję. Polityka strategiczną cierpliwością, a później konkurencyjności kształtowała podejście Waszyngtonu. Z jednej strony U S A dostarczają znaczną pomoc wojskową i finansową dla państwa ze sporu, z drugiej strony starają się unikać bezpośredniego zaangażowania militarnego, aby nie doprowadzić do otwartej wojny z Rosją. Ta delikatna równowaga jest stale testowana. Dyskusje dotyczące czerwonych linii i tego, co jest dopuszczalne, a co nie, toczą się nieustannie. Wywieranie nacisku na Niemcy w sprawie Taurusów pokazuje, jak złożone są te relacje i jak wielowymiarowe są decyzje, które muszą być podejmowane. Prognozy ekspertów dotyczące przyszłości konfliktu są zróżnicowane. Niektórzy przewidują długotrwały konflikt o niskiej intensywności, podobny do tego, co działo się w Donbasie przez lata, ale na znacznie większą skalę. Inni obawiają się eskalacji, która mogłaby doprowadzić do użycia broni jądrowej, nawet taktycznej. Koncepcja escalate to de-escalate, czyli użycia broni jądrowej w celu zmuszenia przeciwnika do ustępstw, jest częścią rosyjskiej doktryny wojskowej i budzi ogromne obawy na Zachodzie. Scenariusz całkowitego zamrożenia konfliktu, pozostawiając terytoria pod kontrolą Rosji i separatystów, jest również brany pod uwagę, ale oznaczałby porażkę dla państwa ze sporu i znaczącą zmianę granic w Europie siłą. Wdrożenie sankcji na Rosję miało na celu osłabienie jej gospodarki i zdolności do prowadzenia wojny. Jednak Rosja wykazała się pewną odpornością, a sankcje miały również wpływ na gospodarki państw zachodnich, szczególnie europejskich.
Społeczno-gospodarcze konsekwencje konfliktu są odczuwalne na całym świecie. Wzrost cen energii i żywności, zakłócenia w łańcuchach dostaw, to wszystko bezpośrednio dotyka zwykłych ludzi. Globalna inflacja jest częściowo napędzana przez wojnę. Migracja ludności z państwa ze sporu do krajów europejskich to kolejny poważny problem, który wymaga skoordynowanych działań i wielkich nakładów finansowych. Długoterminowe konsekwencje dla państwa ze sporu są ogromne. Zniszczona infrastruktura, utrata terenów, ogromne koszty odbudowy. Nawet po zakończeniu walk potrzeba będzie lat, jeśli nie dziesięcioleci, na odzyskanie normalności. W kontekście Morza Czarnego znaczenie Odessy i Mikołajowa jest nie do przecenienia. Te porty są kluczowe dla eksportu zbóż z państwa ze sporu, co ma wpływ na bezpieczeństwo żywnościowe na świecie. Blokada portów lub ich przejęcie przez Rosję miałoby katastrofalne skutki dla globalnych rynków żywności. Ponadto kontrola nad tymi portami daje Rosji dominującą pozycję w regionie Morza Czarnego i otwiera drogę do dalszych działań na Bałkanach i w basenie Morza Śródziemnego. Szantaż żywnościowy i energetyczny stał się dla Rosji skutecznym narzędziem politycznym wpływającym na światową dyplomację. W perspektywie długoterminowej konflikt ten przyspiesza proces tworzenia nowego porządku światowego. Świat staje się coraz bardziej wielobiegunowy, a wpływy Stanów Zjednoczonych i Zachodu są kwestionowane. Rosja, Chiny, Indie, Brazylia i R P A, kraje BRICS, dążą do stworzenia alternatywnych struktur globalnych, które zmniejszą dominację dolara i instytucji zachodnich. Coraz więcej krajów w Afryce, Azji i Ameryce Łacińskiej dostrzega w krajach BRICS nową nadzieję na bardziej sprawiedliwy i zrównoważony system międzynarodowy. To wszystko oznacza, że Europa i U S A muszą przemyśleć swoje strategie i znaleźć nowe sposoby na adaptację do zmieniającej się rzeczywistości. Należy też zwrócić uwagę na psychologiczny wymiar konfliktu. Strach przed eskalacją, niepewność co do przyszłości i rosnące poczucie zagrożenia wpływają na społeczeństwa na całym świecie. Dezinformacja i wojna informacyjna są integralną częścią tego konfliktu, mającą na celu destabilizację społeczeństw, tworzenie podziałów i manipulowanie opinią publiczną. Każdy obywatel musi być świadomy tego, jak działa propaganda i jak ważne jest krytyczne myślenie. Pojedynek Putina i Zachodu to nie tylko strategiczny ruch figur na szachownicy, ale głęboka ideologiczna bitwa o przyszłość porządku światowego. Rosja chce podważyć hegemonię U S A i ustanowić świat, w którym mocarstwa regionalne mają większą swobodę działania, niezależnie od norm międzynarodowych opartych na prawie. Zachód z kolei próbuje utrzymać system oparty na zasadach, gdzie suwerenność państw jest chroniona, a agresja nie jest tolerowana.
Ta fundamentalna różnica w wizjach przyszłości jest korzeniem obecnego konfliktu i sprawia, że jego rozwiązanie jest tak trudne do osiągnięcia. Ważne jest podkreślenie roli technologii wojskowych. Rozwój precyzyjnej broni, dronów, cyberwojennej i sztucznej inteligencji zmienia oblicze konfliktów zbrojnych. Rakiety typu Taurus o długim zasięgu, systemy obrony przeciwrakietowej, zdolności rozpoznania satelitarnego – to wszystko sprawia, że współczesna wojna jest bardziej złożona i śmiercionośna. Jednocześnie asymetryczne zagrożenia, takie jak terroryzm, ataki hybrydowe czy cyberataki, stanowią stałe wyzwanie dla bezpieczeństwa. W aspekcie mediacji i dyplomacji kluczowe jest rozważenie, dlaczego Putin odrzuca Watykan czy Stambuł jako miejsca negocjacji. To nie jest tylko kwestia prestiżu. Moskwa dąży do narzucenia swoich warunków, odrzucając jakąkolwiek platformę, która mogłaby być postrzegana jako neutralna lub zachodnia. Rosja chce negocjować z pozycji siły na własnych warunkach i na własnym terytorium, co symbolicznie podkreśla jej suwerenność i status mocarstwa. To pokazuje, że Rosja nie jest zainteresowana kompromisem opartym na międzynarodowych normach, lecz raczej w osiągnięciu swoich celów poprzez przymus. Perspektywa długotrwałego konfliktu jest coraz bardziej realna. Nawet jeśli walki na froncie ustaną, głębokie podziały i wzajemna nieufność pozostaną. Stworzy to nową żelazną kurtynę między Rosją a Zachodem, z poważnymi konsekwencjami dla handlu, kultury i stosunków międzyludzkich. Zimna wojna z pewnością powróci w nowej, nieznanej formule. Podsumowując, obecna sytuacja na świecie to skrzyżowanie wielu złożonych problemów. Konflikty historyczne, ambicje geopolityczne, walka o zasoby, zmieniająca się dynamika globalnej władzy oraz coraz bardziej skomplikowane i nieprzewidywalne realia wojny w erze cyfrowej. Zrozumienie tych wszystkich czynników jest kluczem do sensownej analizy i ewentualnych prognoz. Bez głębokiej wiedzy o niuansach historycznych i geopolitycznych łatwo jest popaść w uproszczenia, które nie oddają pełnego obrazu sytuacji. Świat staje w obliczu bezprecedensowych wyzwań, a decyzje podejmowane dzisiaj będą miały wpływ na przyszłe pokolenia. Pytanie do Państwa, gdzie jest wasza czerwona linia w tym konflikcie? Do jakiego momentu uważacie, że światowa społeczność może pozwolić sobie na dalszą eskalację? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Czy zgadzacie się z tezą, że zachodnie przywództwo traci kontrolę, a świat nieuchronnie zmierza ku nowym sojuszom? Dajcie nam znać. Jeśli ten materiał pomógł Wam lepiej zrozumieć złożoność obecnej sytuacji, polubcie to wideo i subskrybujcie nasz kanał, aby otrzymywać więcej analiz bez cenzury. Aktywujcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych, przełomowych informacji. Dziękujemy, że jesteście.